Ja pierdolę.
Rzucam ci, że...
Mecz na Synyksa, no jebnę tu. Choćby kurwa, nie wiem, co się działo, mimo że kocham, wypierdalam Mirażem. Nienawidzę grać na Synyksa i na Fajdeta, rozpierdoli mnie. A kogoś, kto będzie krył A, czyli w tym wypadku Szpera, Fajdet kurwa rozpierdoli tam, bo nie da się go nie rozpierdolić.
Ja tam zacznę, kurwa, i wszystkich rozjebię.
Się mnie się nie da. Znaczy mnie bardzo ciężko rozjebać jest, ale...
Ale on to zrobi, kurwa. Ten gość jest kurwa jebanym ekspertem od kurwa A, nie?
Tak.
On powinien grać w jakimś kurwa to, tier jeden teamie i na Miraża wchodzić, żeby grać kurwa lurka za psów.
Super TikTok, Łukasz.
Czuję, że będzie nuka, bo Ancient ma. Mapa na A będzie, panowie.
Ja bym Ancjencik zajebał.
Da, ja też.
Nie graliśmy jeszcze.
No to gramy.
Da,
Bandę Anubis, kurwa.
Jeden mi!
Jazda.
Dobra, o, koluj kosy.
Dobra, to czekajcie. Lewo wjeżdża. O kurwa, Grzegorz się zagubił.
Ale specjalnie, pa.
No.
Kurwa, ale rozjebałem!
Najłatwiejsze kosy w życiu.
A panowie, dusimy ich! Idźmy dwa jeden dwa po prostu. Jedna rotacji. Smoke okno nie ma.
Arasz,
Rotuja, rotuja. Smoke C T.
Też żartuję.
Wyszli?
Wyszedł, wyszedł jeden, dwóch, trzech. Dojechał, dwóch.
Bóg dojechało. Powodzenia ci.
Ja reload. Jeden ammo.
Pierdolą się tu zaraz. Po lewej chyba, nie?
Jest jeszcze jeden. Nie ma ammo.
Jeden może.
Tak.
Nie no, kule kurwa! Na A. dwieście dwanaście dipsa, jeden kill tylko.
Może ktoś ze mną B zapierdala.
Czyli dwa.
No to okej.
Pamiętajcie, dwa jednak mam kille.
No, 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 można dać.
Gala, gala pod...
sto heada.
Blisko mid, blisko w rondzie ma zero.
Co jest?
Gala, gala.
Okno jeden. Okno jeden mi wchodzi.
Jeden, o, zabijam okno, zabijam okno. osiemdziesiąt. Gala jeden.
Okno jest do prawej. Powinienem tam dwa fragi w tej rundzie zrobić, a nie zrobiłem żadnego, bo kurwa mierzę jak zjeb. No, zajęli mi do nam.
Mo wyszli mi da na pewno, co najmniej dwóch.
Flash Zeus?
Daję,
Nie mam.
Nie mam.
poszedł.
Co najmniej dwóch.
Wypadał mi okno.
Snajper.
A W P.
Nie wyjeżdżam. Dwóch albo trzech nam idzie.
Ty. Ej.
Ron, o, Roman, widzisz okno do lewej.
Tak, ja cofnąłem.
Jest na framudze gdzieś.
Trzech mi, trzech.
Cofam.
Okno zajął. Drugi smok do ronda wrzucił. Jeden ma A W P. I A W P.
Ja
<laughs> No i zaroś, kurwa, zajebiście.
Bo flashowo mu.
Jest long, jest long. Ja mam siedem H P.
Ja mam defa.
Dwóch, long i short, long i short. A W P long, jeden short raczej. No, dojechał mi stolec. Mogłem mnie...
nie wierzę.
Hej, kurwa! Wkurwia mnie ten mecz, no. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku przedstawiam Wam Skin Kantor, gdzie bezpiecznie i bez ukrytych prowizji sprzedacie natychmiastowo swoje skiny za realny hajsik. Korzystanie ze stronki jest banalnie proste. Logujemy się tutaj w prawym rogu poprzez Steam i naszym następnym krokiem jest wejście tutaj w nasz nick. Następnie wpisujemy tutaj sobie swój link do wymiany Steam, a następnie zmierzamy do opcji sprzedaj skiny. Wybieramy sobie jakiegoś skina i tutaj mamy metody płatności. Możemy sobie wziąć pieniążki poprzez PayPal, ewentualnie PaySafeCard, gift cardy, Steama, Google Play, Spotify i tak dalej. My sobie skorzystamy dzisiaj z opcji PaySafeCarda, dodajemy swojego maila, wpisujemy kod promocyjny i jest to Innocent. Ta opcja Wam daje tutaj pięć procent bonusiku do Waszej transakcji. Klikacie sobie odbierz, odbierz pieniądze i tutaj tworzy nam się oferta do wymiany Steam, więc teraz po prostu zmierzamy sobie do aplikacji Steama. Ja już nacisnąłem akceptację Steam, coś tutaj się mieli. O, transakcja przebiega pomyślnie. Teraz najprawdopodobniej, o, tutaj mamy potwierdzenie transakcji i tutaj już mam PaySafeCarda. I to tak naprawdę tyle. Prosto, szybko, no i przede wszystkim udanie. A zatem zapraszam Was do korzystania ze Skin Kantor. Pamiętajcie o kodzie promocyjnym INNOCENT i do zobaczenia w dalszej części filmu.
Nic z klatki nie podbiegało nawet na B.
Weźcie sobie w sumie.
Mid nie ma, mid nie ma nic.
Daj, daj.
Jest teraz jeden pod, jeszcze jeden w lewo. Leży dwóch. Jeszcze jeden chyba.
Daj Almazar.
Uciekał, uciekał, uciekał.
Próbuję A B.
I okno, dwóch mid, dwóch mid. Macie, jeden B S macie czysty. Patryk, nie wchodź, tak Grzesiowi grać najpierw.
Dobra. Kurwa, nie wiem.
Nie trafił smoke ronda.
Ja klatka jestem na wyjściu, ale czekam na, na ciebie.
Może goście mogą być na B S-ie, ja sobie trzymam plecy po prostu.
Nie widzę ich. Widzę okno na plecy.
Nie będą się spodziewać okna, bo on widzi rondo, że nikt nie wszedł A.
Czyli ron- okno się spodziewają?
Nie, nie, nie.
Nie ma w oknie. Ja w ogóle nie wiem, gdzie oni są, kurwa.
Oni są w rondzie, na pewno. I patrzą A sobie, przynajmniej jeden.
Ja mogę zaraz B szukać.
Szukaj, bo ja szukam ok- e, rondo.
Może być Roman.
Nie wiem, co się odpierdala.
Roman albo Rondo na midzie.
Po headzie?
On bez kewa jest po prostu.
Nie po headzie, bez kawa, bez kawa.
Bez kewa w rondzie. Arek wchodzi, zaraz zamiecie
Wejdziemy do A z tego?
No już na C T jeden też.
A, tak.
Ja pierdolę.
Problem jest taki, że ja nie wiem, jak kurwa zaplantować.
Zaraz ci podejdą chłopaki i elegancko będzie.
Dobra, dobra, ci. Dziękuję, rondo.
Spalcie sobie rondo,
Rondzie muszę.
Wy, wypa wypalam rondo blisko.
Patryk, potem. Tylko głęboko, głęboko, głęboko.
Dziękuję, prawo. Ta, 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 ta.
Ja podchodzę, czekaj.
Mogę wypalać.
Wypal.
Wypalam. Nice.
No i plan.
Paka na rondo.
Czysto już.
Sobie trup.
Jeden spora szansa, że trup, jeden C T.
Trzymam, trzymam,
Patrz rondo.
Jeszcze rondo.
trzymam C T wyjście.
Trzymam C T wyjście z tobą, może tam...
Rondo, jaki timing, kurwa.
Ci otra.
No tak.
Do okna niby pobiegł.
Do okna.
Dwóch, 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 dwóch. Też.
I
Leży? Ta, ta, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Tylko jeden mój teraz.
Wziął mnie, pikuje na twój?
Brawo.
Nice, kurwa. Zajebiście.
Nice, brawo.
Może zgody.
Dwóch banan, dwóch banan, uwaga, podjazd.
Ważne, że Belczonok na pizdę dostał, nie?
Gość jest pewnie na długiej. Na długiej snajper daleko, nie wchodźcie, nie wchodźcie.
Cicho, cicho, cicho.
Piknijcie ich.
Leży za.
Mam C B, chodźcie.
Ja mam A, to ja sprzedaję to A w takim razie. Jest rondo, palę.
No to nie wiem.
Wejdźcie B, wejdźcie B.
Tak, tak, tak.
Jeden rondo, jeden rondo, jeden y, C T raczej.
Chodźcie, chodźcie, holdujcie,
Oni
Kurwa.
Puszczam teraz klatkę.
mogą nawet myśleć, że jest A ciągle. Jeszcze gala?
Tak, Gala.
Jeszcze gala, tak.
Smokował się na...
Gala ma M-kę drugi, więc to raczej nie jest dwadzieścia. Ostatnio ma dwadzieścia.
Leży.
Też.
Właśnie, to jest to, o czym mówiłem o roli, która jest taka, jaka
Ej, chcemy zagrać kostura?
Ale to nie wiem, no nie musimy teraz.
jest. To jest kurwa tylko jeden
Chcemy kostura czy nie?
Możemy kostura, możemy, możemy, no.
kill, a rozpierdolił gości, kurwa, nie?
Dobra, to lecę.
To jest fajne, kurwa, ja to kocham w C S G O.
Ja też lecę, nie?
Nawet jakbym tam nie zabił nikogo, tylko żebym kogoś widział, to i tak już chuj zrobiłby. Ciężko ma Arek, powiem wam. Ma trzy pozycje i zaraz musi podjąć decyzję, a tutaj najpewniej trzyma A W P. Robi się łatwiej.
Powiem ci, a dobra, nic.
Microphone activated. Microphone muted.
Dobra.
Zajebiście, Aruś!
A W P tutaj.
Long.
Dobra, wchodzę.
Ej,
O.
Mają snajpera też. Leży.
Palę głęboko.
Może być w dupie, uważaj. Smokowałem. Nie ma. Uważaj, spalił się.
Tupa nie ma.
przebił, przebił!
Uważaj short smoku. Wyjdzie teraz.
Leży.
Nice, brawo. I ostatni to jest a-playerowy.
O kurwa.
Uważaj banan, Innocent.
Tak, będę szedł banan.
Nie ma go tu nigdzie.
Tam givery leżą. Może wyjść cave'a teraz. Nie widzę tutaj.
Był z prawej cave, kurwa. Może broić. Bez defa. No nie, nie powinieneś mieć, Patryk, on może być w templu, tak mi się wydaje.
Eee...
Będę szedł mida.
No, tak, tak, tak.
Wydaje.
Daj smoka C T, jak będziesz wychodził i spróbuj jakoś przeskoczyć. Ja pójdę do ronda, położysz na rondo.
Albo C T, albo templ stoi, nie?
Tak, tak.
Cześć, sprawdzam tempo sobie blisko, nic nie widzę. Daję smoka do czata.
Ja pójdę do ronda. B S leży.
To jest A W P. Góra.
Daj, plant.
Daję na rondę.
Rondo możecie... A, nie macie, no dobra.
Tutaj blisko?
Rondo leży. I C T.
Brawo.
Super!
A W P B S.
Kurwa!
Mam, mam broń.
Mamy, mamy, mamy. Nieważne. Uff,
Phone muted.
Musicie.
trochę nadrobił tutaj to, co odjebał w ostatniej.
Mogą mieć staka też, nie? Ale...
Mogą mieć i ich rozjebiemy po prostu.
Cio, bez kasają.
Pust.
Nie, trwają, trwają, trwają.
Leży. Holduję temple.
Palę. Smokuję C T. Wysadzam za B S jeszcze.
Podam coś drugiego smoka. Chcesz boosta znowu?
Holduję wam temple.
Ej, zagrajmy na spokojnie.
Leży B S.
Wypalam templa.
Smoke, rondo. B S, B S wyszedł. Leży.
Jeszcze jeden, czy co?
Nie, nie.
Nie, nie.
Nie grali farsa?
Nie, on mógł kupić jedną A W P i na przykład chować.
Tata!
Yy, reszta eko.
O kurwa, mam zero.
Ale raczej eko grali.
Dziękuję go.
To.
Ej, mam plan na następną rundę, kurwa.
Się mógł awczyć do lewej był cały czas.
Gdzie on poszedł?
Temple
To
Temple, temple!
poszedł.
ten temple jest.
Gonię go, kurwa. Dawaj go.
Drogi wyszedł już, za grubą.
Grubo. Ej, bawić do was strzał.
Fleszuję.
Teszuję też.
Fleszuję.
Jadę. Smokował się, szybko rondo.
Rondo! Rondo!
Zobaczcie.
I B S wyszedł.
Tak, tak, nie.
Do smoka wyszedł.
Smoke.
Microphone muted.
Leży.
Rondo jeszcze jeden.
Za B S-em. Podszedł mi boost.
Nice try.
Kurwa!
Proszę.
Flash.
C T jestem.
Flash. Wpierdalać się, wpierdalać się. Duś się tam, kurwę.
Długa w rogu.
Dobrze.
Zajmuję insta. Zostaję
Plant.
Mam, mam, mam C T,
na plecach.
Taka za totalem.
nie wyjdą.
Idź, idź tam, ja zostałem na plecach.
Ma ktoś stolec dorzucić zaraz?
Smok. Pa Patryk smoka dorzuci.
Klatka C T.
Palak na banan. Też na długą.
Palak banan.
Wyszedł klatkę, leży jeszcze jeden.
Fleszuję długą,
Leży cave.
C T był, C T był snajper.
fleszuję długą. Bum!
Uciekł. Uciekł. Do klatki pewnie.
Dalej. Klatka.
No to musiał przebiec ta.
Zajebiście. Ej, be nie będziecie też mieć gali w tej rundzie?
Się łupała.
No, jak ja idę... Mogę... Nie, to ja się idę, pójdę, złapię.
Dobra, bo kurwa...
Celuję się.
Jak nie będziesz mógł, to mi powiedz po prostu, żeby mnie nie rozjęło tak teraz.
Dobra.
Hejkuję. Fyszuję Zeus. Skanuję mida. Wypalam ci to.
Dostał, dostał!
Wypalam to.
Mida wyszedł, ucieka. Dwóch mid, dwóch mid.
Potrzebuję flasha pod remont.
Holduję mida. Nie musisz walczyć.
Kurwa, chujowe dałem.
Możesz uciec.
Holduję mida. Biało.
Ci dam.
Ja cofam.
Jeszcze jeden pod B.
Zeus zabiłem?
Biało.
Mogę przejąć teraz.
Nie.
Banan.
Jeszcze Zeus.
O, dałem smoka, sorry.
Dobra, dobra.
Walczę mid.
Uciekał.
Rozpierdalam to na pełnej.
Nice, Łukasz.
Jeden mid leży, wracam.
Microphone muted.
Mógłby się, swingujmy, od razu swing!
Swinguję C T.
Holduję ci go, holduję ci, swingnij.
Broki, broki.
Temple.
Temple. Nice.
Leży jeden broki raczej.
Leży.
Tak, to.
Synek z B i snajper.
Ja trzymam trup.
Klatka jeden, kurwa, zaspałem.
Nie zgin, Grzesiu, nie zgin.
Może przyspieszać, ja się cofam.
Trzymaj się, dziadzia.
P B dwóch.
Raszuję, drugi, drugi banan.
Cave banan, cave banan.
Pikuję banan.
Klatka i banan.
Dżigluję klatkę.
Trzymaj mi klatkę.
Smoka dał, wejdzie.
Smoka dał.
Ale chyba będę miał lukę do prawej.
Wysadzam tam. Mhm, ja tam wysadziłem. Fleszuję sobie banan.
Skan skanuję to.
Poszedł też banan.
Widzę B S, widzę B S.
Nie spleszujcie, nie fleszujcie już.
Mogą cofnąć.
Mogą.
Holduję to.
Podszedł mi long, my bad.
Dobra, wracam.
A drugi
Lubuję, lubuję z
Long nie cofnie.
może cofnąć.
tobą.
Jest w... do lewej cały czas.
Long.
Tam bez.
Bez.
Cofnął.
Nice i A W P.
On flashował, mógł wszystko zrobić.
Smok banan.
Kładzie.
Plantuję to totem.
Bez.
Bez, bez, nie plantuję.
Chowam się w smoku, chowam się w smoku.
Chowa cię prawo, pikuje.
Jestem plecy.
Okej.
Może wejść cave nawet, wszystko może.
Może być cave. Do shorta nie poszedł, raczej cave. Nie, jest za totemem cały czas.
Microphone activated. Microphone muted.
Czemu?
Albo.
Microphone activated.
Ucieka, ucieka. Nice.
Microphone activated.
Super.
Uratowałeś.
Nice, Łuki, nice, Łuki.
No i zwycięstwo, kurwa.
G G.
Agentki, kurwa!